Siemano, ze mną jestem Agrotobiasz pięćdziesiąt siedem, ze mną jest agrogalaxy kropka p l, który teraz wygląda jak mówię.
Cześć. <laughs> Ty tak samo. <laughs>
<laughs> No, no i dzisiaj będziemy kosić w drugim odcinku, już jedno takie małe pole skosiliśmy i teraz kosimy drugie. Nie? I AgroGalaxy dzisiaj będzie nam kosił, ja będę woził ciągnikiem wszystko, więc powinno być spoko.
No jedno, jedno pole tam skosiłem, fajnie wyszło, a nagranie tylko, że po prostu Tobiaszowi,
Tak? No wtedy nagrywaliśmy, ale potem zauważyłem, że kurczę, zły przycisk i ten przycisk cisnąłem i no wyłączyłem nagranie, więc on musiał też wyłączyć i sorry, nie? Za wszystko.
no tamto pole skosiłem jakby co.
Ale wam pokażę to pole teraz,
No dobra, niech Tobiasz pokaże. I tak mamy nagranie swoje z perspektywy.
a on niech skosi.
Ja tu zaczynam już kosić.
No. Dobra. I ten, to jest to pole. Tutaj zrobiło nam trochę słomy, więc jest super. Nie? No. Jak Paweł ci się zapełni, to powiedz. Jeszcze muszę... A nie, wiem, gdzie tutaj się chyba ten... Gdzie się tutaj, yy, no, tego.
Co?
Gdzie się tutaj zboże sprzedaje. Ale fajna ta mapka, taki polski klimacik, takie powinny wychodzić do trzynastki, a nie jak teraz badziewia robią, nie?
No, spustoszenie wszędzie pola.
No, drzewa na środku pola, what the fuck, nie?
No. Bez kitu.
Ej, gdzie jest to puste pole, co żeś mówił?
No tutaj gdzie jadę. I to po lewej.
Po lewej.
No tam gdzie idziesz. <laughs>
Tak, puste pole. A co tutaj rośnie? Ziemniocek.
Na razie sprzętu nie mamy, to nie wiem, czy będziesz chciał je orać, czy coś z tym robić, nie?
Ziemniok. Nie no, ja teraz ich nie będziemy ich orać tam. Może jakoś się nam uda kupić jakiś sprzęt do tego.
Chociaż nie, te przyczepy chyba mają ten, mogą zbierać ziemniaczki, a jak nie, to mam jeszcze coś, taką mozę, którą chyba mam dodaną. Nie, to jest taki ten powóz konny jak gdyby. I to byśmy sobie podczepiali pod trzydziestkę. Oczywiście wcześniej trzeba je kopacką wykopać. Nie?
No.
I by było git.
A dodałeś, dodałeś mod potato?
I by był gites. E, potato.
A bo tego nie widać w modach, czy jest grane, nie?
Fuck. Zapomniałem.
Mm.
Zobaczę coś w środku komina. Od ciągnika. Aha, widzę tylko dno tłumika. Już się zapełnił. Jać.
No, podjedziesz, czy mam podjechać?
Podjadę.
Ej. I tak nie masz co robić.
Nie no, ta przyczepa zaraz się zapełni. Dobrze, dodałem dodatkowe burty, bo byśmy nie dali sobie rady tutaj teraz, nie?
No.
Co chwilę byśmy musieli wywozić. O, ten.
No to zboże jest z tamtego pola, co tam się nie udało nagrać.
No.
I get it, I get it.
Szany. Dobra, stop. I lecimy. O. Wysypuj. No.
Young.
Strzelę fotkę.
Okej. Ja też mogę?
No.
Dobra. Mhm.
Strzeliłaś?
Tak.
No. To super.
No chyba będzie... Lipa chyba nie starczy, nie?
Hm. Dobra, mam sto procent, więc już jadę. A ty weź to skoś, nie? I popatrz za następnymi polami tego, albo przyjadę i ten, będę musiał ten, wiesz.
No wiem.
Tak bym zboże wjechał.
No sieczkarni kombajn nie ma.
Hmm. No niestety, no. Co poradzę, jesteśmy biedni, no.
Kurde, ej, Bronek jakiś start żeś zapodał, ej.
Co?
Bronek jakiś start żeś zapodał.
Hmm.
Ledwo nawet z pola nie wyjechał, to już w połowie drogi do domu jesteś.
No, <laughs> he.
No, skończyłem to pole.
Dobra, to ja tam zaraz przyjadę i wysypiemy, nie?
Mhm. Jechać na następne?
No.
Kurwa, z krzakami kupiłem.
O, dobra, tutaj chyba się wysypuje, jak pamiętam. Migacz.
U kogo będziemy grali?
Co?
U kogo będziemy grali?
E, u mnie, bo to i tak jest nadal mój zapis. Mogę cię w każdej...
Nie, chodziło mi o tym, że będziemy grać u Cici. Nie, żartowałem.
A, no.
Ło, ale ominąłem.
Prawda. Dobra, lecę.
Lecę, lecę, lecę. A widzisz mnie, gdzie ja jestem?
Na, y, na tym, widzę.
Bo ja cię... No ej, myślałem, że mnie nie będziesz widzieć za krzakami.
Widzę cię. A wiesz jak, dlaczego ja cię widzę?
Nie, po logu.
Po tym. Bo mam cię na G P S-ie.
Aha.
Szkoda, że ten G P S jest taki badziewiasty trochę.
No, tak bywa. Ale i tak fajnie, że w ogóle gościu zrobił, jak robił tę mapę, zrobił mapkę, nie? Że widać po prostu pola, a nie tak jak teraz w tych mapach jest oryginalna mapa, w ogóle pola nie są ponumerowane, ani nie ma widoku, gdzie co jest.
Mm. Mm.
I też zobaczyłem, że kariera ludzi na YouTubie powoli maleje, ponieważ każdy zaczyna robić swoje i po prostu każdy woli robić swoje niż oglądać u kogoś, nie?
No.
Tam za dużo wyświetleń pod tymi filmami nie będziemy mieć, tym bardziej że trzydzieści łapek w górę.
No. Niestety. Ej, ale ładny tutaj jest mostek nad rowem i ja nie wiedziałem.
Moc.
Mostek mały nad rowem jest.
A.
Ja już mam pełne.
Tak. Poczekaj, ja tutaj jakoś muszę przejechać. Jadę, jadę, jadę.
Mam pełne.
No, nic się nie rusza, a w tym to wszystkie gałki się ruszają, nie?
Ale nie, teraz wyszła nowa edycja tego Bizonta. Trzynastki jest to samo co tutaj. I ma nawet do, do, dokupioną sieczkarnię i stół do rzepaku.
A no. Widzisz, nie wiedziałem.
Łe. Bo ja, ja nim w pierwszym sezonie, ja go miałem w pierwszym sezonie, nim chyba nawet u mnie kosiłeś.
No, no. Dobra, ja już jestem. Dobra, posłuchajcie, teraz mieliśmy małą przerwę w nagrywaniu, żeby zrobić to pole.
No, jesteśmy już. Robiliśmy, robili... No, ponieważ nie chcieliśmy tracić sobie limitu na YouTubie.
I zaraz... No, po prostu.
Łe, co ja robię?
Jest, wysyp to.
No nie chcieliśmy tracić limitu na YouTubie i nagrywać takich długich odcinków.
No.
To pole było duże i już trochę zeszło, zeszło na nim.
No, tutaj zwieziemy fa- na farmę ciągniki i rzeczy raczej swoje jedziemy, nie?
Tak.
Tej tutaj to miałeś prawie pełny zbiornik teraz.
siedemdziesiąt osiem, jeśli dobrze pamiętam.
No, dobra, to włącz, to jedź za mną. Ja wiem, gdzie tutaj jest fajny wyjazd.
Traktor powinien za kombajnem jechać. No ale dobra, tam taki kawałek to tam.
Jestem szy- mam szybszy ciągnik, więc nie narzekaj.
No.
Ja mam tutaj fajny wyjazd koło rowu.
No, żebym ja się do tego robił, wiesz co.
Nie jesteś w stanie skręcić tak.
No.
Wysypiesz ten pole.
Dobra, jedziemy.
Ale przyczepa wyleciała w kosmos. To muszę nawrócić.
No.
Ej, ale fajne, na, nawet masz ten, nawet ci ślady robi ten ciągnik, jak wyjedzie z pola.
Naprawdę? To fajnie.
No, zobacz. A mój bizek? Nie, mój bizek nie.
Dobra. To nawet nie parkujemy maszyn, bo musimy szybko kończyć. Ja ten i zostawię tam przyczepę, a ty potem wycofasz najwyżej biskiem.
Jak, ja kombajn postawię przy farmie, nawet nie będę tam wjeżdżać do końca, bo i tak następny odcinek też będzie koszenie, nie?
No. Ja postawię z tyłu Ursuska i będzie super.
No, sto, stanąłem jak jakaś stara P, ale...
Niech już tak zostanie.
Dobra.
To więc to już wszystko na dzisiejszy odcinek.
No, chodź jeszcze Paweł, tutaj się pożegnamy i będzie super.
No, gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem przy domu.
No.
Dobra.
No to to wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do subskrypcji i oglądania następnych filmów.
Ty. Trzymajcie się, cześć.
Nara, cześć, yo.